Pozycja w leżeniu tyłem. Podciągnij sobie nogi. Może troszkę tak, zegnij kolana. Dwa. Tu pamiętamy, że jest prawa strona jest stroną niedowładną. Prawa strona ciała Tomka jest niedowładna, więc tutaj będziemy się skupiać na podporze kończyny dolnej w tej chwili. Tomku, unosisz biodra do góry w tej pozycji. Spróbuj wytrzymać. Tak, staramy się, żeby linia ud i linia tułowia tworzyły prostą. Dobrze? I damy takie wyzwanie dla tej prawej kończyny dolnej. Lewą nogą delikatnie tupnij w podłogę, utrzymując pozycję ciała. Ok, jak widzimy, od razu napięcie się wzmogło w stopie. Już wiesz, czego oczekiwać po nodze. Spróbuj jeszcze raz. Dobrze, opuść biodra. Co się dzieje w momencie, gdy odrywamy lewą nogę? Prawa musi przenieść, przejąć cały ciężar ciała, więc od Tomka wymaga się wtedy, żeby utrzymał równowagę. Jednocześnie więcej ciężaru przenoszone jest na prawą nogę. Jeżeli macie kogoś do pomocy, niech wam przytrzyma stopę przy podłodze, żeby ona się nie oderwała. Jeżeli nie macie, starajcie się zrobić to sami, mocno wciskajcie piętę. Najważniejsze, żeby cała, jak największa powierzchnia stopy była yy, oparta o podłoże. Spróbuj jeszcze raz. Tym razem przytrzymam Ci stopę. Tak. Tupiemy raz. Spróbuj powtórzyć. Dwa. Jeszcze raz. Trzy. Cztery. Pięć. Ok. I wracamy. Zobaczcie, widziałem, że Tomek da radę więcej niż trzy razy. Zrobiliśmy więcej. Musicie sami ocenić, ile jesteście w stanie zrobić. Niestety, ale nie będzie tutaj jakichś takich sztywnych ram, ile to ma być powtórzeń, ile ma być serii. Ocencie to sami. Spróbujcie zrobić tyle powtórzeń, ile jesteście w stanie zrobić w jak największym zakresie ruchu. Gdy już widzicie, że jest coraz ciężej, że już nie dajecie rady utrzymać pozycji, to będzie oznaczało, że należy serię zakończyć. Odpoczywamy pół minuty, powtarzamy serię. Proszę, do góry. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i wystarczy. Ok. Bardzo dobrze.